Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Środa dwudziestego piątego tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również w liturgii między innymi wspominamy błogosławionego Władysława z Gielniowa, prezbitera. A to jest kolejny odcinek S O S. Słowa o Słowie, na które Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Autor Księgi Przysłów przypomina nam dzisiaj, że Słowo Boże dla nas na wszelkie próby, na wszelkie przeciwności, na wszelkie również i kłopoty, na wszelkie najazdy złego ducha, tak mógłbym to powiedzieć, jest tarczą. Słowa Boga są dla nas tarczą. Jeżeli odczuwam w swoim życiu, doświadczam pokus, trudności, z czymś sobie nie radzę, czuję może się czasem atakowany przez swoje myśli wewnętrzne, zewnętrzne, coś rodzi w moim sercu jakiś niepokój, to dzisiaj dostajemy tą taką przypominajkę, taki alert. Pamiętaj o Słowie Bożym, który jest tarczą. Słowo Boga przychodzi do nas jako dobra nowina, jako odpowiedź na wszelką nędzę. Dlatego też nawet ta seria S O S, jako ten sygnał, w którym wołamy do Pana Boga, ratuj nas, bo wszędzie gdzieś jakaś wichura, jakieś toczymy walki, zmagamy się z jakimiś potężnymi falami, które wydają się nas pokonać. I Pan Bóg zawsze przychodzi nam z pomocą, rzuca nam to koło ratunkowe w postaci Słowa Bożego, a nawet nie tyle koło ratunkowe, ale sam przychodzi, żeby nas z tego wyciągnąć. I dalej autor nam również przypomina, prosząc też kogoś bliskiego dla siebie, ale możemy też to słowo odczytać też wobec nas, albo jeszcze z innej strony popatrzeć, że to by, żeby autor jakby podpowiada nam, żeby to również była nasza prośba, żebyśmy w życiu byli karmieni takim chlebem niezbędnym. A tym chlebem, tym pokarmem jest właśnie Słowo Boże. Dzisiaj ten dzień i ta liturgia i to słowo nam o tym chce przypomnieć, jak wielką moc i jak wielkim darem dla nas jest Słowo Boże. O tym również nam dzisiaj mówi Ewangelia, Jezus w Ewangelii, kiedy posyła swoich uczniów, ale przez uczniów również posyła każdego z nas, ponieważ Ewangelia to nie jest tylko jakaś historia. My nie możemy czytać Ewangelii jako jakiejś takiej księgi historycznej, jak jakieś kroniki z dziejów chrześcijaństwa. Daleko, daleko stąd, dawno, dawno temu było to i tamto. To nie jest tylko historia, nie tylko jest opis, który ma nas poruszać, wzruszać, umacniać jakoś, ale kiedy Jezus posyłał uczniów i nadawał im jakiś, nadawał im jakieś zadanie, dawał im jakiś nakaz bardzo konkretny, to kiedy dzisiaj czytamy to Słowo Boże, wiemy, że to Słowo działa aktualnie, ono się aktualizuje na takiej też zasadzie, że to, do czego Jezus zawołał, zachęcił, zaprosił, powołał apostołów, to powołuje również każdego z nas. I to słowo też jest bardzo ważne, każdego z nas, bo to słowo, szczególnie w tym takim posłaniu, by apostołowie szli, głosili Ewangelię i by wyrzucali złe duchy, dotyczy każdego z nas. To nie jest słowo tylko do papieża, to nie jest słowo tylko do biskupów, to nie jest tylko słowo do prezbiterów, nawet tylko do egzorcystów.
Ale to jest słowo do każdego z nas. Bóg daje nam Słowo Boże i w tym Słowie przychodzi do nas z mocą, że kiedy czytamy to Słowo, kiedy otwieramy Biblię, kiedy karmimy się tym Słowem też na liturgii, to otrzymujemy bardzo konkretną moc. Nie z nas, ale od Pana Boga. I apostołowie robią to, do czego Jezus ich zachęca. Idą wszędzie, jak nam napisze Łukasz, absolutnie wszędzie. Nie tylko tam, gdzie ich chcą, gdzie są ludzie wierzący, gdzie są ludzie mili, gdzie ludzie ich słuchają. Idą wszędzie i uzdrawiają, uwalniają wszystkich, których na drodze swojej spotkają. Ale też te dwa elementy, popatrzcie. Głoszenie Ewangelii i czynienie cudów. Kiedy głosimy Ewangelię w Kościele, kiedy głosimy dobrą nowinę, to temu głoszeniu zawsze powinny towarzyszyć znaki uzdrawiania i uwalniania. Jeżeli my głosimy w Kościele i jeszcze może brakuje tego elementu znaku, oprócz słowa, no to może też jest pytanie o to słowo, czy rzeczywiście to jest Ewangelia, czy rzeczywiście to jest dobra nowina. Ewangelii zawsze towarzyszy znak. Nie ma Ewangelii bez znaku i tak samo sam znak, jeżeli ktoś, nie wiem, może obwołuje siebie, że jest jakimś uzdrowicielem cudownym, ale nie głosi Ewangelii, nie głosi Słowa Bożego, no to to też nie pochodzi od Pana Boga. Jezus, popatrzcie, powołuje każdego z nas. Dzisiaj rano na mszy świętej, kiedy też uczestniczyłem wraz z ojcem Jackiem, który mówił słowo na Eucharystii, użył takiego słowa bardzo ciekawego, że jeżeli tylko słucham Słowa Bożego i nie pozwalam, żeby to Słowo Boże we mnie działało, żeby też we mnie takie przestrzenie, które są nie tylko demoniczne, ale jakieś może złe, których sobie nie radzę, jeżeli tam nie zapraszam do tych przestrzeni, do tych rzeczywistości Pana Boga z Jego Ewangelią, jeżeli ja tam nie ogłaszam tej Ewangelii, jeżeli ja tylko usłyszałem Słowo Boże, a zatrzymuję je tylko i wyłącznie dla siebie, tak może trochę nawiązując do wczorajszego słowa, nie pozwalając, żeby inni się spotkali z Jezusem. A czasem jest tak, że po to ja jestem w Kościele, po to słucham Ewangelii, żeby tę Ewangelię innym zanieść, którzy może czasem w Kościele nie będą. To, co mówi kardynał Ryś, czasem dla niektórych ludzi my jesteśmy jedyną Ewangelią, którą oni w życiu przeczytają, nie będąc nigdy w Kościele. I ojciec Jacek mówi, jeżeli ja to Słowo Boże zatrzymuję tylko i wyłącznie dla siebie, nie pozwalam, żeby temu przyjściu dobrej nowiny do mojego życia, że jeżeli słyszę dobrą nowinę, która jest mi ogłoszona w Kościele, czy jak czytam nawet sobie to Słowo Boże w domu i nie pozwalam, żeby to Słowo zamanifestowało swój znak, swoją obecność przez bardzo konkretny właśnie znak uzdrowienia, uwolnienia, wyciągnięcia mnie z czegoś, umocnienia mojej wiary, to jestem wtedy złodziejem Ewangelii. Pokra- wykradam moc Pana Boga na takiej zasadzie, że zatrzymuję ją tylko dla siebie.
A Pan Bóg po to mnie karmi Słowem Bożym, po to jest dla mnie tarczą, po to dla mnie jest chlebem, żebym umiał to też przekazać innym. I dzisiaj też Jezus daje też takie znaki tej ewangelizacji, jak mają się zachowywać apostołowie, a więc i my. Na początku chodzi o odzienie, kiedy mówi weźcie tylko ze sobą sandały, jedną parę, jeden kij. To jest taki znak, że wtedy no, te drogi były kamieniste, na tych drogach były przeróżne stworzonka, czasem jadowite, po to miały być te buty. Na kij często też towarzyszy odganianiu jakichś wilków i, i też innych trochę większych stworzeń. Więc jakby Pan Jezus mówi, daję wam takie atrybuty, weźcie sobie takie atrybuty, które was będą strzegły przed zwierzętami, przed takimi czynnikami zewnętrznymi. Ale jeżeli chodzi o relacje do ludzi, to mówi, nie bierzcie żadnego trzosa, nie bierzcie żadnych pieniędzy ze sobą, zatrzymujcie się w jakimś domu. Na takiej też zasadzie, że jeżeli ja głoszę Ewangelię, bez jakichś korzyści z tego wymiernych, nie oczekując tych korzyści, bo wtedy to jest prawdziwa, czysta Ewangelia głoszona. Pan Bóg mówi, ja się o was zatroszczę. Ja wam dam takich ludzi, którzy dadzą wam co jeść, podrzucę wam takich ludzi, gdzie dadzą wam gdzie spać. Ja, kiedy jestem od niedawna misjonarzem, bardzo mocno to doświadczam, że tam, gdzie głoszę Ewangelię, no Pan Bóg się troszczy o to, że mam co jeść, jak widać, mam gdzie spać. O większej rzeczy nie muszę się martwić. Jedynie takim moim troską to jest to, żeby głosić Słowo Boże, ale też, też Pan Jezus nas uczy w tym głoszeniu Słowa Bożego takiej wolności. Właśnie, żeby też nie przywiązywać się do takich czynników zewnętrznych, czy coś mam, czy czegoś nie mam, czy mam za dużo, czy coś mi nie wykradną. Ale Jezus też mówi w takiej przestrzeni też duchowej, że jeżeli was gdzieś nie przyjmą, to strząśnijcie proch. Na takiej, na takiej zasadzie. Ja mam głosić Słowo Boże, a resztę mam zostawić Panu Bogu. Że ktoś mnie nie przyjmie, że ktoś mnie czasem nie zrozumie w tej takiej ewangelizacji, ale w czasie, w czasie może różnych czasem rozmów. Ta Ewangelia dzisiaj mnie też tak bardzo uwalnia, kiedy Jezus mówi, jeżeli ty mów prawdę, mów to, do czego cię powołuję, jeżeli to nie przynosi tutaj na, na zasadzie tutaj w tej codzienności tych wymiernych jakichś takich owoców, tym się nie przejmuj, to mi zostaw. Strząśnij proch, ty wracaj do domu, idź dalej, ponieważ jest tak, że właśnie nami to, nas to ciągle gdzieś tam trzyma, tak y, trzęsie to nami i człowiek potem nie potrafi funkcjonować w takiej rzeczywistości normalnej, w relacjach. Dlatego Jezus mówi, głoś, nie przyjmą cię, strząśnij proch, idź dalej. Mów dobrą nowinę, powiedz dzisiaj coś komuś dobrego, wygłoś komuś dzisiaj Ewangelię, bądź dla, ciebie, dla kogoś Ewangelią, ale resztę zostaw Panu Bogu. Bądź w tym wszystkim wolny. Jakby nie przypisuj sobie też jakichś też owoców ewangelizacji, takich sukcesów tej ewangelizacji, katechizacji, całej działalności Kościoła. Żebyśmy umieli to zostawić Panu Bogu. Jezus uczy nas takiej właśnie wolności. Kochani, życzę Wam dobrej środy i takiego dobrego dnia i ciągle sięgania po to Słowo i pozwalania, żeby to Słowo wyzwalało w nas moc. Pamiętaj, masz w Słowie Bożym moc, by dzisiaj wobec kogoś ogłosić zdrowie, by dzisiaj wobec kogoś ogłosić z mocą Pana Boga, w autorytecie Jezusa, w autorytecie Kościoła, komuś zdrowie, komuś wolność, komuś dobrą nowinę, komuś Rzeczywiście możesz dzisiaj ogłosić Pana Boga nad Jego życiem i w Jego życiu, i też w Twoim. Też o tym pamiętaj. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć, do zobaczenia jutro.